Zachodziły istotne zmiany zarówno dla narodu polskiego, jak i dla mnie. Dzisiaj jest niedziela, dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zachodziły istotne zmiany zarówno dla narodu polskiego, jak i dla mnie. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma przemyśleniami i spostrzeżeniami przed jutrzejszą rocznicą odzyskania przez Polskę niepodległości. Jutro wypada sto sześć. Rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. Zdałem sobie sprawę, że naprawdę wiele rzeczy się zmieniło dla narodu polskiego, odkąd to niezwykłe istotne historyczne wydarzenie miało miejsce około stu lat temu. Podczas drugiej wojny światowej Niemcy najechali na Polskę i dokonali poważnych zniszczeń na terenie Polski. Po zniszczeniach drugiej wojny światowej Warszawa została odbudowana od podstaw. Polska Rzeczpospolita Ludowa pozostawała pod polityczną dominacją Związku Radzieckiego aż do początku lat dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Rzeczpospolita Polska przystąpiła do Sojuszu Północnoatlantyckiego, a w dwa tysiące czwartym roku przystąpiła do Unii Europejskiej. Obecnie Polska znajduje się wśród najszybciej rozwijających się gospodarek w Europie, a szacuje się, że wyprzedzi Wielką Brytanię do dwa tysiące trzydziestego roku pod względem P K B na jednego mieszkańca. Zdałem sobie sprawę, że pewne rzeczy się zmieniły dla mnie w ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy. Jako osoba spod znaku byka muszę się przyznać, że boję się zmian okoliczności życiowych, chyba że wyruszające lub wstrząsające wydarzenia mają miejsce, wywierając pozytywny bądź negatywny wpływ na moje życie. Mimo że cechuję się niesamowitą upartością i wytrwałością, nie oznacza to, że zmiany byłyby dla mnie niemożliwe. W moich wpisach kilkukrotnie wyrażałem niechęć do wejścia w związek romantyczny, ale ostatnio zmieniłem swoje zdanie na ten temat, bo zacząłem mieć takie uczucie, że ja i moja polska bratnia dusza już znaleźliśmy siebie. Chciałbym wejść w związek z tą polską dziewczyną, która jest moją bratnią duszą, powierniczką oraz najlepszą przyjaciółką, ale jeszcze nie chcę ujawnić, kim ona jest.